Zdrada nie jest czymś, co nie istnieje i trójkąty nie są czymś, co można schować pod dywan. Jesteśmy w pewnym sensie zwierzętami. Ważne, żeby zdawać sobie sprawę z mechanizmów, które rządzą nami w podejmowaniu decyzji. Zdrada to jest kłamstwo i wstyd wynikający z tego kłamstwa.
Czy da się kochać dwie osoby naraz, czy to jest tylko wygodne kłamstwo?
To poczucie, że się nie bałam mówić o tym, z czym ludzie się mierzą u mnie w gabinecie. Emocje, uczucia sprawiają, że żyjemy. Kochanka ma świadomość tego, w co wchodzi. A zapewniam was, jestem przekonana, że każdy z nas zdradza.
Nieostre lekcje. Zaprasza doktor Cobra Ostra.
Magda, dlaczego zaczęłaś zajmować się tak trudnym tematem?
Mówisz o zdradzie.
Dokładnie.
Sama się nad tym zastanawiam. Myślę, że mój mózg A D H D lubi to, ale to by było zbyt y, proste dla was. Wymagacie ode mnie jakiejś y, bardziej inteligentnej odpowiedzi, a no więc proszę, bo lubię ryzyko. To też jest związane z A D H D. Ale myślę, że przede wszystkim nie mam nic do stracenia, a mogę zyskać to poczucie, że się nie bałam mówić o tym, z czym ludzie się mierzą u mnie w gabinecie. I zdrada nie jest czymś, co nie istnieje. I trójkąty nie są czymś, co można schować pod dywan. Dlatego, że emocje, uczucia sprawiają, że żyjemy, że czujemy, że żyjemy. Może tak. Te wszystkie emocje, odczucia, potrzeby warto rozumieć. I jeśli je zrozumiemy, będzie nam łatwiej żyć i mierzyć się z tym, co narzuca nam też społeczeństwo. I no tak, podjęłam się takiego tematu, bo uważam, że to ważne, bo ważne, żeby rozumieć, ważne, żeby zdawać sobie sprawę z mechanizmów, które rządzą nami w podejmowaniu decyzji. Chcielibyśmy oczywiście decydować zawsze zgodnie z moralnością, z tym, co sobie założyliśmy, z tym, co sobie przysięgaliśmy, ale nie zawsze to się udaje, bo no właśnie, czasem czegoś bardzo pragniemy, czasem czegoś potrzebujemy, czasem nam czegoś brakuje. I o tym jest zdrada. Chciałabym i życzyłabym wszystkim, żeby nie musieli się z tym mierzyć, żeby nie musieli cierpieć, żeby być może uniknęli zdrady. Ale trzeba mieć kontakt ze samym sobą, ze swoimi odczuciami, emocjami. Trzeba widzieć prawdę o sobie. I <laughs> Produkując te wszystkie materiały, taki mam cel. No, zapytalibyście, dlaczego? Bo dużo ryzykuję. No tak, ryzykuję. Hejt, mm, ocenianie, wrzucanie mnie do jakiegoś wora, jak to y, w social mediach teraz modnie jest. Natomiast dla mnie ważne jest to, że pomagam. I taki mam feedback. I to mnie karmi. Jak na feedback przystało. I bardzo lubię to tłumaczenie. Feed znaczy karmić, więc ja się tym karmię, tym, że pomagam, że ludzie wracają, że ludzie dziękują. Ja im nie zdejmę cierpienia, poczucia winy i bólu, ale pomogę zrozumieć, bo o to chyba chodzi, żeby rozumieć właśnie swoje decyzje, swoje postępowanie i na przyszłość potrafić wybierać świadomie, z pełną odpowiedzialnością, może żeby mniej cierpieć, a mimo wszystko żyć w zgodzie ze sobą.
Czy uważasz, że miłość w trójkącie ma w ogóle szansę na happy end?
Ha, ha, ha. Dziękuję za to pytanie. Czym byłby happy end? Poliamoria? Związek trzech osób? On już jest i nie jest happy. Więc mm, dobrze, żeby było jakieś rozwiązanie, żeby każda z tego, każda z osób z tego trójkąta wyniosła swoją prawdę. I to będzie happy end. Żeby każda z tych osób wreszcie przestała żyć iluzją, bo o czym się nie mówi, często ta osoba zdradzana doskonale o tym wie. Często ta osoba zdradzana podejrzewa, ale nie chce wiedzieć. Boi się sprawdzić, bo tak jest prościej. Happy end to jest wyciągam lekcję, idę dalej, świadomie, dojrzalej. I ta dojrzałość emocjonalna to byłoby coś, Co z mojej perspektywy jako psychologa byłoby najlepszym, byłaby najlepszym rozwiązaniem. Byłaby happy endem tej historii.
Czy bycie kochanką to zawsze wina tej trzeciej osoby?
Nie. Tadam! Nie. Kochanka ma świadomość tego, w co wchodzi, ale na jej poziomie, to znaczy w tym punkcie, w którym ona jest, myśli, że wie. A potem zaczynają to przerastać, bo nie zdawała sobie sprawy, w co wchodzi, czyli taki paradoks. Niby wie, ale finalnie okazuje się, że nie wie, w co weszła. Czy to jest jej wina? Nie. Wina zwykle jest osoby, która ją do tego zachęca, która zwykle mówi, yy, już mnie nic nie łączy, yy, rozstanę się, bo mówimy o kochance, ale to może być też kochanek. Więc nie widzimy w tym kłamstwa z założenia osoby, która zachęca do, do wejścia w ten trójkąt. Natomiast okej, może tak być, że są takie osoby, które świadomie, zupełnie świadomie i zupełnie dojrzale wchodzą w takie związki. I to będzie ich wina. Ale wydaje mi się, że większość jednak jest to brak dojrzałości w tym wchodzeniu w trójkąt.
Czy da się kochać dwie osoby naraz, czy to jest tylko wygodne kłamstwo?
Tak, i teraz mnie zlinczują. To zależy. Hm. No bo monogamia jest wyborem. No niestety. Nie każdy jest do tego stworzony, bo jesteśmy w pewnym sensie zwierzętami. Jak dobrze wiecie z biologii, nie wszystkie zwierzęta są monogamiczne do końca życia. I my niestety należymy do tej grupy. Monogamia jest wyborem, czyli decyzją o tym, że wybieram ciebie zawsze. I utrwalam ten wybór każdego dnia. Czy walczę o, o tą monogamię, o ten związek? No tak, chociaż no, słowo walka źle brzmi. Natomiast jeśli nie decydujesz, że ta osoba, z którą żyjesz, jest dla ciebie najważniejsza, czyli ta relacja nie jest najważniejsza, ta osoba jest tylko kimś, przy której żyjesz, to może dojść do takiego momentu, że nie ma znaczenia, przy kim żyjesz. I teraz idąc dalej, yy, może się okazać, że możesz żyć przy jednej, drugiej i trzeciej.
I możesz stwierdzić, że kochasz tak samo. Jednakże czy mnie wolno kwestionować to, że mówisz, że kochasz? Skoro w twoim poczuciu twierdzisz, że kochasz, to, to nie mnie, to nie mnie kwestionować. To jest bardzo złożone i żaden psycholog i, i, i nikt po, nie powinien dokonywać tutaj oceny tej sytuacji.
Dlaczego zdrada boli bardziej niż myślisz, że powinna?
Bo burzy rzeczywistość, bo burzy to wszystko, w co wierzyłeś, czemu zaufałeś, bo warto pamiętać, że to nie jest tylko zdrada relacyjna. Zdrada to jest kłamstwo i wstyd wynikający z tego kłamstwa. Czyli nie mówię ci prawdy, bo się wstydzę. Jak pomyślimy o tym, ile razy kłamiemy i zdradzamy mamę, tatę, dzieci, nie mówiąc im prawdy o tym, jak jest, bo się wstydzimy. Więc w tym zakresie mm, zdrada będzie boleć, bo, bo ktoś nie mówi nam prawdy, bo nam nie ufa. Zdrada relacyjna zbyt łatwo jest oceniana zero-jedynkowo. Tak jakbyśmy sami nie widzieli wszystkich swoich zdrad we własnym życiu, a zapewniam was, jestem przekonana, że każdy z nas zdradza. Albo siebie, albo inne osoby w rodzinie. Ale najczęściej to jest zdrada siebie. Taka moja prośba. Nie linczujmy. Nie oceniajmy. Zacznijmy od siebie. Jaka jest twoja prawda? Kim jesteś naprawdę? Jak się nie musisz tłumaczyć? Kim jesteś? I co, zastanawiasz się, czy możesz się ze mną umówić? Możesz. Na konsultację możesz. W opisie pod filmem znajdziesz link do mojej platformy, gdzie właśnie możesz zapisać się na konsultacje psychologiczne oraz coachingowe. Zarówno online, jak i na żywo. Czekają tam na ciebie również moje lekcje, nieostre lekcje, które już znasz. Zajrzyj koniecznie do linku w opisie i pozwól sobie pomóc. Zapraszam.